Szczęść Boże, kochani. Mamy dzisiaj dwudziesty ósmy dzień do Wigilii Zesłania Ducha Świętego i zapraszam Was do jedenastego rozdziału Dziejów Apostolskich. Dzisiaj w głównej roli święty Piotr i poganie. Dlaczego akurat poganie i święty Piotr dzisiaj są głównymi bohaterami pierwszego czytania? Mianowicie następuje w mentalności pierwszych chrześcijan, w mentalności świętego Piotra i innych apostołów bardzo znacząca zmiana. Mianowicie dokonała się ona podczas snu. I to też myślę warto gdzieś podkreślić, że gdy mamy włączone wszelkie zmysły, gdy śpimy, gdy jesteśmy, tak powiem, grzeczni na jakieś natchnienia Boże, ponieważ nie możemy ich zanegować, Bóg może właśnie poprzez sen przekazać nam bardzo, bardzo ważną wiadomość, choć niełatwą. Bo jak czytamy, święty Piotr ma wizję zwierząt nieczystych, odczuwa, że ma je, tak powiem, spożyć i się przed tym wszystkim po prostu broni. A jednak intencją tego snu jest to, aby do Piotra dotarła świadomość tego, że Bóg chce wylać Ducha Świętego, który w ówczesnych Żydach czy w ówczesnych apostołach był w pewnym sensie zarezerwowany wyłącznie dla nich, na po prostu pogan. No i jak czytamy, rzeczywiście to, to się po prostu, to, po prostu dzieje. I chcę dzisiaj powiedzieć, że zmiany takie głębokie, mentalne, które dokonują się w nas, coś na zasadzie tej ewangelizacji do potrzeb, są również inspiracją Ducha Świętego. I dzisiejsze moje pytanie brzmi, kochani, bardzo prosto. Jak wiele musiałeś, czy musiała zmienić w swoim myśleniu, gdy zacząłeś, czy zaczęłaś chodzić z Duchem Świętym? I z tym nas, kochani, dzisiaj zostawiam. Trzymajcie się ciepło, do zobaczenia jutro. Z Bogiem. Odpoczywajcie, bo mamy dzisiaj przecież kolejny piękny dzień długiego majowego weekendu. Z Bogiem.